Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, a przebywał na pustyni 40 dni kuszony przez szatana i był ze zwierzętami, aniołowie zaś mu służyli. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeden z biografów świętego Jana Pawła II, George Weigel, pisze: chcesz zobaczyć różnicę między Brukselą a Krakowem? Odwiedź te dwa miasta w niedzielne przedpołudnie. Ulice Brukseli są przeraźliwie puste, jakieś wyludnione. Jedynie śmieci fruwają po chodnikach. Na ulicach Krakowa, dodalibyśmy Słupna, Radzymina, zobaczysz ludzi. Idą całymi rodzinami, odświętnie ubrani. Dokąd idą? Do kościoła. Idą spotkać swojego Boga. Oni świętują. Także i my dzisiaj świętujemy i to podwójnie. Po pierwsze, niedziela, Dzień Pański, a po drugie w naszej parafii rozpoczęcie świętego czasu rekolekcji. W ubiegłym roku na skutek pandemii odwołano tutaj wszystkie rekolekcje i misje także. Dlatego gdy zaczynamy te rekolekcje na początku Wielkiego Postu, możemy mieć wielkie oczekiwania i prosić Pana Boga, żeby udzielił podwójnej łaski, tej za rok ubiegły i tej za obecny. Rekolekcje to czas modlitwy i słuchania, nie rekolekcjonisty, ale słuchania Pana Boga. Kaznodzieja mówi tylko do ucha, a Bóg mówi do serca. Do serca wpadają tylko niektóre słowa. Mówi do nas bardzo osobiście. Wie, co nam powiedzieć w konkretnej sytuacji naszego życia i często mówi między wierszami.
Temat pierwszej nauki rekolekcyjnej podpowiada dzisiejsza Ewangelia. Chcę mówić o samotności. Bo to święty Marek napisał, że Pan Jezus przez 40 dni przebywał sam na pustyni. Nie było obok niego nikogo z ludzi. Wcześniej wzrastał w środowisku ludzkim. Narodził się w Betlejem, żył w świętej rodzinie, potem przez 30 lat wzrastał w Nazarecie. Nie był sam, ale teraz po chrzcie w Jordanie zostaje wyprowadzony na samotność, na pustynię, nie na jeden dzień, na 40. To taka symboliczna liczba. Po co jest wyprowadzony na pustynię? Może także po to, żeby nam, ludziom, pokazać, jak przeżywać naszą trudną samotność, by nauczyć nas życia w samotności. Nikt nie chce być samotny. Człowiek jest stworzony do wspólnoty, potrzebuje innych. Merton przypomina, że nikt nie jest samotną wyspą. Trudu samotności doświadczają nie tylko wdowy czy wdowcy, którzy utracili swoją drugą połowę i zostali fizycznie sami w czterech pustych ścianach. Człowiek podejmuje wiele wysiłków, by nie wpaść w głęboką studnię samotności. Oto dziecko płaczem wzywa kogoś z obecnych, bo chce, by się nim zainteresowano, by nie było samotne. Chory w szpitalnej izolatce naciska dzwonek i wzywa pielęgniarkę. Prosi o pomoc, nawet nie zawsze w danej chwili mu potrzebną, ale chce, by ktoś się nad nim pochylił, by nie był sam. Kobieta dba o wygląd, chodzi do kosmetyczki, do fryzjera, kupuje ładne ciuchy, bo chce być atrakcyjna, aby się nią zainteresowano. Lęk przed samotnością bywa tak wielki, że wielu ludzi sięga po niedozwolone środki, byle tylko przed samotnością uciec. Ten lęk decyduje o wyborze niebezpiecznego towarzystwa czy zawieranie niefortunnych znajomości.
Samotność jest trudna, ale człowiek musi się z nią zmierzyć. Nie ma innego wyjścia. Korzystanie z komórek, takich jak ta albo inne, czy też z mediów społecznościowych, stanowi tylko niewielką ulgę. Tych, którzy w zmaganiu z samotnością przegrywają dzisiaj, jest wielu. Świadczy o tym wzrastająca ilość zakupywanych tabletek psychotropowych. Bywa, że samotność wprowadza ludzi za kratki więzienia albo wiedzie ich do ośrodków dla psychicznie i nerwowo chorych. Jak zatem przeżywać swoją samotność? Pewne podpowiedzi znajdziemy w dzisiejszej Ewangelii. Otóż czytamy, że Pan Jezus na pustyni nie był do końca sam. Nie było tam ludzi, ale ktoś tam był. Kto? Ci widzialni i niewidzialni. Niewidzialni to aniołowie. Aniołowie mu usługiwali, napisał święty Marek. Ale były też istoty widzialne. O kim mowa? O zwierzętach. Towarzyszyły mu. Zresztą o zwierzętach wspomina też pierwsze czytanie, mówiąc o tym, kto był na statku Noego. To znamienne, że życie Pana Jezusa od początku było związane ze zwierzętami. Towarzyszyły mu w ważnych momentach życia. Przy narodzeniu w Betlejem użyczyły mu swojej stajni, bo nie było miejsca w betlejemskich hotelach. One oddały mu pierwszy pokłon. Nie przypadkiem w tej pięknej szopce, którą co roku budujecie, drodzy, w waszym kościele, znajduje się tyle zwierząt. Przy wjeździe do Jerozolimy przy Chrystusie był osioł, na którym udał się do świętego miasta. To kogut obudził sumienie świętego Piotra, gdy ten trzeci raz zaparł się Chrystusa. Sam Pan Jezus nazywa siebie barankiem paschalnym, składającym ofiarę na ołtarzu krzyża i jako dobry pasterz szuka owiec, tych zagubionych, więcej, za owce oddaje życie. Chrystus potrzebował zwierząt i my ich potrzebujemy. Nie są stworzone bez celu.
Pan Bóg stworzył je z miłości, kocha je i szanuje. I tak powinien czynić człowiek. To pewnie dzięki zwierzętom dzisiaj na naszym obiadowym stole pojawi się kotlet schabowy, bewsztyk wołowy, nóżki z kurczaka czy też rosół. Ale zwierzęta są nie tylko do jedzenia, ale także do towarzyszenia. W Piśmie Świętym jest cała lista zwierząt: skorpiony, szarańcze, wielbłądy, owce, wróble, węże, gołębie i tak dalej, i tak dalej. Maturzyści, którzy będą zdawać maturę z biologii, mogą nam przypomnieć, że Pan Bóg stworzył owady, ryby, płazy, gady, ptaki i ssaki. Gatunków zwierząt jest kilkanaście milionów. My znamy tylko 2 miliony. Osobiście zetknęliśmy się z kilkunastoma. To przydomowy pies, grzeczny kot, rybki w akwarium, chomik, świnka morska, ptaki w klatce, ale także zwierzęta hodowlane. To dzięki nim spożywamy jajka, pijemy mleko, jemy dobre sery, ale są też ciekawe gatunki zwierząt, które oglądamy w warszawskim zoo na Pradze. Pod wieloma względami ciało naszych przyjaciół, zwierząt, owadów, istot żyjących jest doskonalsze niż nasze ciało. Trzeba wiele pokory, aby to dostrzec, podziwiać i wiele się uczyć. Bo na przykład nikt z nas, nawet wasz parafialny chór czy pan organista, nie potrafi zaśpiewać tak jak słowik. Nikt nie posiada skrzydeł, które by go wyniosły tak wysoko jak orzeł. Nikt z ludzi nie posiada siły konia, mimo że my jemy mięso, a on tylko owies. Nikt nie posiada takiej orientacji w przestrzeni jak ptaki, które bez nawigacji satelitarnej wędrują jesienią i wiosną setki kilometrów. Niektóre ze zwierząt otrzymały zmysły doskonalsze od nas. Na przykład oczy sowy, które widzą w nocy, oczy ważki, które dzięki swojemu położeniu mają możliwość obserwowania przestrzeni prawie pod kątem 360 stopni.
Zwierzęta mają lepszy od nas zmysł powonienia i żaden COVID nie sprawi, że utracą smak i węch. Oto kot, który doskonale słyszy, i psy używane w policji, dodatkowo wyposażone w pamięć węchową, która pozwala im lepiej rozpoznać właściciela i domowników, odkrywać w pobliżu przyjaciół i wrogów oraz pomaga orientować się w przestrzeni. Od zwierząt trzeba się uczyć. Czego? Na przykład wierności. One nie zdradzają swojej drugiej połowy, troszczą się o potomstwo, są bardzo odpowiedzialne za swoją zwierzęcą rodzinę i zawsze wracają do domu. Od zwierząt uczymy się szczerości. Są zawsze prawdziwe, nie zakładają masek jak ludzie, nie potrafią być dwulicowe. Zwierzęta są pokorne. Wystarczy spojrzeć na konia, który potrafi służyć człowiekowi swoją siłą i grzbietem przez całe lata. Nie buntuje się, bo chce ułatwić nam życie. I wreszcie zwierzęta są wierne człowiekowi. Nie przypadkiem mówimy, że pies jest najwierniejszym przyjacielem człowieka. Bywa, że kiedy właściciel umiera, to pies swoją pieską tęsknotą tęskni, a potem zdycha. W zwierzętach lubował się święty Franciszek z Asyżu, dlatego umieścił je w szopce, a w jego święto 4 października w wielu parafiach do kościoła dzieci przynoszą zwierzęta, a ksiądz je błogosławi, bo przecież wszystko, co stworzył Pan Bóg, było dobre. Ale nie tylko zwierzęta stanowili towarzystwo Pana Jezusa na pustyni. Czytamy, że usługiwali Mu aniołowie. Kilka dni temu na Marsie wylądował łazik. Pewnie aniołów tam nie znajdzie, bo oni są tutaj.
Bardzo pragnął, aby zbudować z nimi głęboką relację. Święty Tomasz z Akwinu pisał, że pragnienie przychodzenia nam z pomocą jest większe, niż człowiek może sobie wyobrazić. Aniołowie towarzyszą nam na wszystkich drogach życia. Są sługami. Kiedy zawołam: Święty Michale, Aniele stróżu, oni jakby pytają: wołasz mnie, Piotrze? W czym ci mogę teraz pomóc? Jaką masz do mnie sprawę? Tak aniołów traktowali nie tylko święci. Oto pewien Irlandczyk wszystkie swoje sprawy załatwiał ze świętymi aniołami. Zapraszał anioła stróża na spotkania rodzinne i biznesowe. Gdy otwierał drzwi gabinetu, najpierw przodem przepuszczał swojego anioła stróża, a kiedy sam jechał samochodem, to na siedzeniu obok nie kładł ani teczki, ani kurtki, ani żadnej innej rzeczy. Pozostawiał to miejsce dla anioła stróża i prosił, by się nim opiekował. Nieraz wracał zmęczony po całym dniu pracy, niemal na granicy świadomości. Nie pamięta, jak przebył drogę do domu. Prowadziła go niewidzialna ręka. Czasami jakby szarpnięcie budziło z letargu i ostrzegało przed zbliżającym się niebezpieczeństwem. My możemy robić to samo. Przecież, drodzy, należycie do parafii, której posługują księża od aniołów, a zwłaszcza od ich szefa, świętego Archanioła Michała. A zatem zwierzęta i aniołowie, ale to może nie wystarczyć w radzeniu sobie z samotnością, bo Pan Jezus na pustyni przebywał także w obecności Boga Ojca. On był z Nim złączony. Jaka jest różnica między wierzącym a niewierzącym? Taka, że jeden chodzi do kościoła, a drugi nie? To za mało. Można chodzić do garażu, a nikt się nie stanie Mitsubishi, Toyotą czy Skodą. Różnica jest głębsza. Człowiek niewierzący zawsze jest sam, a wierzący nigdy nie jest sam. Zawsze jest z kochającym Bogiem.
W Nim żyjemy, poruszamy się, jesteśmy. Z Nim wstajemy, myjemy się, robimy zakupy, jedziemy do pracy. Z Nim zdajemy egzaminy, z Nim wychowujemy dzieci, z Nim szukamy męża i żony, z Nim cierpimy, kładziemy się na operacyjny stół i z Nim umieramy. Zawsze z Nim. To Jego miłująca obecność tu w Kościele, w naszych sercach i w tych ścianach naszego domu. I jeszcze jedno na koniec tej pierwszej nauki o samotności. Samotność trzeba wygrać, żyjąc życiem innych. Ewangelia mówi wprost: jeśli ktoś nie zbudował domu dla ciebie, to ty go zbuduj dla innych. Zamień swoje serce w dom i go otwórz. Bo dom to drzwi otwarte i gościnne, to kawałek chleba połamany z głodnym człowiekiem, to herbata na stole, dom to ciepły piec, przy którym można się ogrzać, to serce akceptujące drugiego człowieka. Kto żyje życiem innych, ten wygrywa trudną samotność. Jesteśmy na mszy świętej. Za chwilę usłyszymy słowa: oto baranek Boży. To mowa o Chrystusie, który ukrył się pod postacią chleba. Aniołowie nie mogą przyjąć Komunii Świętej. My możemy, po to, żeby mieć Boga tutaj, w naszym sercu. A to jest najlepsze lekarstwo na samotność. Zapraszam na popołudniowe gorzkie żale i nauki jutro, pojutrze i na finał rekolekcyjny w środę. A teraz stawiam cztery pierwsze pytania. Numer 1. Czy w pustych ścianach swojego domu odkrywam obecność kochającego Boga?
Drugie, jak często zwracam się do anioła stróża, co mu zawdzięczam i o co go proszę? Trzecie, za które ze zwierząt jestem najbardziej wdzięczny Panu Bogu i czego mogę się od Niego nauczyć? I pytanie czwarte. Czy zamieniłem swoje serce w dom i potrafię żyć nie tylko swoim życiem, ale i życiem innych? Znajdźmy 2 minuty czasu, aby odpowiedzieć na te pytania. Amen.